Witam na drugiej części konferencji prasowej. Do Państwa dyspozycji jest Grzegorz Tomasiewicz. Proszę o zadawanie pytań.
Grzegorz Muzia, Piast Gliwice kropka p l. Grzegorzu, co się stało w siedemdziesiątej piątej minucie meczu z Widzewem? Straciliście,
Dzień dobry. No, straciliśmy dwie bramki, które, które nie powinny, nie powinny się wydarzyć i była, była niepotrzebna nerwówka, ale wygraliśmy ten mecz zasłużenie i po prostu wyciągnęliśmy, wyciągniemy wnioski na, na przyszłość, bo, bo też potrzebne takie były momenty.
a nie poczuliście się zbyt pewni siebie, że trzy zero to już teraz będzie gładko, Widzew odpuści?
Nie, byliśmy skoncentrowani przez, przez, przez cały mecz, bo Widzew też był groźny po tych sytuacjach, jak mieli trzy dwa. Jesteśmy doświadczoną drużyną, która wie, że, że mecz trwa dziewięćdziesiąt minut, a po prostu wpadły, wpadły te dwie bramki. Dobrze, że mieliśmy tą zaliczkę w postaci trzy do zera i przywieźliśmy bardzo ważne trzy punkty do, do Gliwic.
Wreszcie trzy zero, a nie jeden zero. O tyle, no to ta pierwszy taki mecz w tej rundzie, gdzie strzeliliście aż trzy gole, to jest chyba powód do tego, żeby być podbudowany.
Myślę, że tak. No na treningach codziennie ćwiczymy sytuacje podbramkowe, żebyśmy po prostu strzelali jeszcze więcej tych bramek w meczach ligowych. I co? I powoli myślę, że, że, się to, że się to przekłada w tych spotkaniach, w których gramy. Przede wszystkim też trzeba się cieszyć, że, że jak wygrywaliśmy jedną bramkową przewagą, to mieliśmy tę sytuację po prostu, bo czasami jest tak, że, że po prostu nie ma w ogóle tych sytuacji i to jest ten minus.
Co się stało z tobą? Jesienią gdzieś wydawałeś się w mojej ocenie zagubionym zawodnikiem, teraz prawie w każdej kolejce piłkarz kolejki. Co, co takiego się wydarzyło w tej przerwie, że, że ta forma tak wzrosła? A może się mylę?
Forma, forma jest dobra i oby, oby się tak utrzymała. Jestem zawodnikiem, który zawsze, zawsze pracuje na sto procent i ta praca się w końcu obroniła. Też, też było to szczęście. Tak jak mówię, no, tamta runda może nie była, nie była, nie była dobra, była średnia, ale to też było tak, że po prostu potrzebowałem troszeczkę czasu, żeby się przystosować tutaj do, do nowej drużyny. I tak mówię, no ciężko, ciężko pracuję, żeby ta forma dalej była dobra, bo ciężej wejść do góry, szybciej, szybciej można spaść i tak mówię, ta forma, żeby była dalej taka sama, będzie dobrze.
Wydaje mi się, że masz więcej jakby swobody na boisku w sensie podejmowania decyzji, co chcesz zrobić. Yy, oczywiście do dyscypliny taktycznej też się musisz dostosować. Czy tak rzeczywiście jest, czy tylko takie wrażenie odnoszę?
No myślę, że dobrze tutaj się czuję.
Przy piłce i też, też jest tak, jak drużyna, drużyna gra lepiej, to też dany zawodnik czuje się swobodniej na boisku i po prostu gra jeszcze lepiej niż do tej pory.
Mieliście serię spotkań z drużynami, no, które jednak wiosną spisują się słabo. Teraz jest Pogoń, zespół topowy z, z góry tabeli. Jakoś inaczej do tego podchodzicie, czy też macie inny pomysł?
Nie, myślę, że podchodzimy do każdego meczu tak samo, czy gramy z drużynami z dolnej półki, czy, czy z górnej półki tabeli, bo po prostu ta liga pokazuje, że tutaj nie ma słabej, dobrej serii, każdy z każdym może wygrać i trzeba na każdy mecz podejść tak samo, dobrze się przygotować do niego w tygodniu i po prostu wybiegać to spotkanie, bo to, bo to jest na, na pierwszym miejscu, że po prostu był, był ten charakter, ambicja i dobra energia, żeby wygrać każdy mecz.
No to oceń Pogoń Szczecin. Jaki to jest zespół? W czym jest najmocniejszy aktualnie?
Na pewno w fazie, w fazie przejściowej z obrony, z obrony do ataku. Yy, mają dużo indywidualności, dobrych zawodników, bardzo dobrych zawodników, którzy potrafią grać na małej przestrzeni kombinacyjnie, yy, są szybcy, więc na pewno yy, na każdego z tych zawodników z ofensywy trzeba uważać.
Trener Vuković powiedział, że nie ma jakiegoś specjalnego sposobu, żeby zatrzymać Grosika, że wszyscy kombinują, a on i tak wypracowuje bramki lub je strzela. Czy ty myślisz, że to może tak wyglądać jak w meczu z Legią, kiedy Josue musiałeś gdzieś tam indywidualnie pilnować i jeszcze ktoś cię miał wspierać?
Yy, nie, bardziej to jest inny, inny typ zawodnika troszeczkę niż Josue yy, Grosicki. Yy, wiadomo, szanujemy go yy, za to, za to też, yy, jakim jest zawodnikiem, bardzo dobrym i po prostu musimy się przygotować na, na ciężki bój z tej jego strony yy, i myślę, że będzie dobrze.
No jesteście już w strefie zdecydowanie bezpiecznej. Rozmawiacie już o tym, żeby walczyć o, o miejsce piąte, o miejsce szóste, czy, czy to też już dla was nie ma znaczenia?
Jest bardzo duże znaczenie, które miejsce zajmiemy na, na koniec sezonu. Co mecz sobie rozmawiamy, że, że każdy kolejny mecz jest najważniejszy i musimy się do niego przygotować. Gramy, gramy bardzo dobrze, zdobywamy, zdobywamy te trzy punkty i chcemy po prostu naszą passę utrzymać. I, a jak będzie w tabeli, będziemy wygrywać, więc yy, będziemy szli w górę.
A jak zaczynaliście rundę wiosenną, przyszło ci do głowy, że może być tak, że będziecie robić dwa punkty średnią na mecz?
Myślę, że tak. Wiedzieliśmy, że, że ta praca od trzeciego grudnia w Wałbrzychu yy, się obroni, bo naprawdę yy, wszyscy, wszyscy z drużyny dawali maksa, każdy naciskał yy, na każdego i po prostu w końcu, w końcu te efekty przyszły w postaci zwycięstw.
Na koniec zapytam, czy Grzegorz Tomasiewicz ma już jakieś propozycje z innych klubów po tej dobrej wiośnie?
Nie.
Nie, czyli kibice Piasta mogą spać spokojnie na razie?
Myślę, że tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękuję. Widzimy się w sobotę.
Dziękuję.